Cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Huberth i witam w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj pokażę wam trzy ciekawostki w Fortnite lub ukryte miejsca. Pokażę wam fajne, ale to fajne ciekawostki, więc na samym wstępie zostaw subskrypcję na tym kanale, łapeczkę w górę. I co? My lecimy do pierwszej lokalizacji, koło zamaskowany zakątek. Na górach to jest, tych zimowych, szyly, szyld, w tych szyldach takich, kurde, tych takich wejściach, nie wiem jak to się nazywa dokładnie, ale my tu lecimy. Pokażę wam dokładnie, gdzie to może być. Okej. Dziś jeszcze bez kamerki, kamerka dopiero w piątek się pojawi, więc od razu wam mówię o tym. To jest chyba, jak dobrze kojarzę, w tym szyldzie, więc zejdziemy do tego szyldu. Sprawdzimy najpierw ten, a potem może tamten, jakby to nie był ten. Więc od razu wam mówię o tym. I oby typów nie było, bo chciałem wa- dla was to sprawdzić. Żeby mieć z głowy. Oczywiście wezmę broń na wszelki wypadek. Wchodzimy. Możemy zejść, bo oczywiście nas to nie zabije. Yy, I tak. To chyba nie był ten jakby szyld. Nie, to był ten szyld. To ten? Tak, to ten. Tutaj rozwalając tą pomieszczenie możecie tutaj wejść i po prostu macie takie coś. Macie trzy skrzynki i jeszcze kewa dodatkowo, więc zarąbiste. To ch- chciałby, fajnie, że Fortnite to u- ukrył, Epic, czy nie wiadomo co. Yy, twórcy Fortnite'a, fajnie, że tu ukryli, bo można fajne rzeczy zgarnąć. Pewnie większość ludzi o tym wie, ale wy też wiecie, jak nie wiedzieliście i po prostu co. Przechodzimy do drugiej ciekawostki, miejscówki, nie wiem, zobaczymy, więc widzimy się już za chwilę. Druga ciekawostka lub miejscówka, jak to woli, jest dla koszmarnych kontenerach. Tutaj jest fajne miejsce do ukrycia przed graczami, bo to jest typowo praktycznie na środku mapy. I pokażę wam po prostu, gdzie można się fajnie, ale to fajnie ukryć. Nie wiem, czy to celowo zrobił Epic, czy po prostu tak to ma wyglądać, ale po prostu można tak takowo się zrobić. Oczywiście niepotrzebnie dałem zero budowania, bo teraz fajnie by się przydał tryb z budowaniem, bym wam to lepiej pokazał, ale wam pokażę na przykładzie, a wy możecie to po prostu przetestować. Kto jeszcze o tym po prostu nie wiedział, ale wątpię. Raczej wy wiedzieliście. No oczywiście pociąg musiał teraz przejechać. Nie wiem po co. Poczekamy jak odjedzie, ale pociąg ma takiego timinga, że odjeżdżaj lepiej stąd. No. Odjeżdżaj. Dobra, jak pociąg odjedzie, to wam po, po prostu pokażę. Dobra, pociąg odjechał. My możemy sprawdzić. Rozwalamy ściankę.
Ostatnio to z Johnem odkryliśmy też, bo, że tego można pod mapę wlecieć. I tak, możecie tutaj, nie wiem, jakieś kamienie cegłą zamurować, jak gracie z budowaniem. I po prostu schować się tutaj przez całą grę i siedzieć, bo tu praktycznie na środku mapy, a, a tak naprawdę fajne miejsce do ukrycia jakby. I przeczekać po prostu, jak ktoś chce pod wina zagrać, to fajnie może przeczekać tutaj i wygrać grę po prostu. Szczerze, fajne, polecam. I co? Lecimy chyba do ostatniej ciekawostki lub miejscówki i zobaczymy. Jeszcze tutaj ubijemy gościa, zanim to... Albo on mnie ubije, więc co? W ogóle Bumble jakiś mnie ubił, ale okej. Nie mówmy o tym, lecimy do trzeciej ciekawostki. Dobra, lecimy do kolejnej miejscówki, yy, ciekawostki, bardziej to jest ciekawostka moim zdaniem. Lecimy o w te miejsce, gdzieś około w te miejsce, nie wiem dokładnie gdzie to, ale chyba tutaj. Zaraz dokładnie wam pokażę, o co chodzi, ale to ciekawe jest. Nie musimy dokładnie to znaleźć, ale miejmy nadzieję, że ja to znajdę dokładnie. To jest znak. Zakaz tańczenia. Ale to jest tak ciekawe, że ja się tego i nie spodziewałem, jak to zobaczyłem, więc ten znak chyba jest tutaj. Dobrze, tak, to jest ten znak. Podlecimy do niego i co? Pokażę wam, o co chodzi, bo jak na przykład użyjemy jakąś tutaj stąd, jak, jakąś na przykład, nie wiem, mm, jakieś emotki tej lub jakiegoś graffiti, nic się nie dzieje, a zobaczcie na to. Emotkę, użyjemy na przykład to. Wypycha cię po prostu z tego i giniesz, bo jest zakaz tańczenia. Mega ciekawostka, jak ktoś kurde chce zostać wyrzucony przez znak, to proszę bardzo, <laughs> możecie to zrobić. Ale to by było dla w dzisiejszym odcinku na tyle, więc odcineczek jak wam się spodobał, nie zostawcie łapeczki w górę, zasubskrybować ten kanał i co? Widzimy już się już jutro w kolejnym odcinku. Do następnego, może z kolejnymi fajnymi ciekawostkami. I co? Na razie.